Ostatnio ktoś zwrócił moją uwagę na to, że Piotr buntuje się z tym, że jest zaskoczony na pierwszej części ślubu Jezusa. On nie czuje istne o No ale jak on ma jej czuć, jeśli nikt to wtedy nie woskresł takim czynom. Może warto wtedy w tych naszych sytuacjach, jakie zdają się beznadziejne? pomyśleć o tym, że tylko wioskresenia, Nasze Woskreszenie przyniesie nam może nawet nie odpowiedzi, a sens do tych sytuacji, do tych trudności. I może warto poprosić Boga pro wiarę i nadzieję to, co my naprawdę wskazujemy. I to On da nam spełnienia i przyniesie własny sens, pełny sens. Нашого життя.